Opowiedz nam historię.
Opowiem Wam historię o życiu w czasach Piastów, czyli w epoce zwanej średniowieczem. Co to w ogóle jest to średniowiecze?
Mamo, ty się ubierasz jak w średniowieczu.
Raz tak usłyszałam. To był taki czas w historii dosyć długi, bo aż 10 wieków trwał, czyli 1000 lat. Ale ja opowiem tylko o czasach, gdy w Polsce rządzili Piastowie. To mniej więcej połowa z tego 1000. No dobrze, dosyć tej matematyki, ale tak to już jest w historii, że trzeba znać dużo liczb, prawda? W mojej dzisiejszej opowieści jednak już ich nie będzie. To jeśli ja się ubieram jak w średniowieczu, to może zaczniemy od mody. Jak się ubierano za czasów Piastów? Podobno Mieszko I lubił chodzić w baranim kożuszku i to bez względu na porę roku. Niestety nie zachowało się żadne jego zdjęcie, tfu, co ja mówię, obraz, bo o zdjęciach to wtedy nikt nie słyszał. Ale a propos obrazu, to już jego wnuk, Mieszko II, ma swój, można powiedzieć, portret. A to dzięki temu, że miał poprzez swoją wysoko postawioną żonę Rychezę, siostrzenicę cesarza, znajomości w Niemczech. Mieszko II dostał w prezencie pewną księgę religijną, bo wtedy tylko takie istniały, od pewnej Matyldy. A propos mody, to było modne imię w średniowiecznych Niemczech. Wraz z tą księgą w bonusie Matylda dołożyła obraz. Był namalowany w książce, na którym Mieszko sobie siedzi z koroną na głowie, a Mati wręcza mu książeczkę. I tutaj widzimy, jak byli ubrani. Obydwoje w sukienkach. Długie szaty nosili również mężczyźni, ale ci, którzy nie musieli pracować w polu, czyli ci z wyższych sfer. No i nie zawsze, bo na koniu w takiej sukience to niewygodnie by im było raczej. Zwłaszcza jak jeszcze musieli mieczem wywijać albo włócznią, to by się mogli zaplątać w tych szatkach. Na czas jazdy konnej mężczyźni zakładali takie suknie do kolan albo nawet krótsze. Do tego na nogi wciągali skórzane lub wełniane tak zwane nogawice i przywiązywane do paska takie krótkie spodenki, nazywane gaciami. Z czasem moda na te długaśne męskie szaty przeminęła i mężczyźni zaczęli nosić takie kaftany dopasowane, rozcięte z przodu i z tyłu. Kobiety natomiast zaczęły nosić odróżniające się od tych męskich strojów suknie i miały często dwie na sobie, spodnią i wierzchnią. I te modniejsze miały takie długie rękawy, czasem do ziemi.
W początkowych latach zamiast butów ludzie nosili raczej onuce, czyli kawałki mocnego materiału, którym owijali stopy.
Teraz wychodzimy! Pośpieszcie się, zakładamy buty!
Bo buty w średniowieczu nie dość, że drogi zakup, to jeszcze często niewygodne były, a poobcierane nogi w tamtych czasach, a właściwie w każdych, to koszmar. W czasach praprawnuków Mieszka, to nadal było średniowiecze, wynaleziono w Krakowie takie buty męskie z wydłużonymi noskami z przodu. Nazywały się ciżmy krakowskie i Europa oszalała na ich punkcie, zwłaszcza Hiszpanie. Jeśli chodzi o różne szaleństwa w kwestii ubrania, to futra oczywiście były poważane wśród tych możniejszych. Kojarzycie może Świętosławę, siostrę Bolesława Chrobrego? Ona podobno kupiła sobie raz futro rysia i zapamiętał to pewien wiking, który się w niej zakochał i ona w nim, i potem podarował jej dwa żywe malutkie rysie. To pewnie potem Świętosławka nie kupowała już futer. I wyobraźcie sobie, że wcale nie ubierano się wtedy szaro-buro, jak niektórzy kojarzą te średniowieczne czasy. I często to mężczyźni bardziej niż kobiety się stroili w coraz to nowe fasony i kolory. Najmodniejsze kolory to był szkarłat, zieleń i błękit. Czarny był dla ludzi kościoła, a żółty kojarzony był z muzykantami, błaznami, czyli takimi ludźmi związanymi z rozrywką. Kobiety mężatki nosiły w pierwszych setkach średniowiecza białe chusty. Stąd nazwa na kobietę z dawnych czasów – białogłowa. Czasem zaczęły być modne takie czepki zawiązywane szeroką taśmą pod brodą. Im bogatsza pani, tym więcej klejnocików poprzyszywanych do tych czepków. Przez to, że ubrania robiono ręcznie i wszystkie narzędzia też, jak choćby strugane z drewna igły, to zajmowało uszycie ubrania dużo czasu. Ubrań więc ludzie nie mieli za dużo, ci biedniejsi, bo bogaci to pewnie mieli pełne skrzynie. Kolory w tkaninach uzyskiwano za pomocą naturalnych barwników. Nawet liście brzozy zebrane w odpowiednim czasie dawały kolor. Z owoców czarnego bzu otrzymywano różne odcienie różu i fioletu. Najtrudniej było uzyskać kolor niebieski, bo barwnik w tym kolorze powstawał z takiej indyjskiej rośliny sprowadzanej z Indii, więc na niebiesko ubierali się ludzie z rodzin królewskich i ci, co blisko nich. Kolor uzyskiwało się też z owadów. Jeden z nich, który dawał kolor czerwony, nazywał się czerwiec polski i przez to, że było mnóstwo tych robaczków w czerwcu, to tak nazwano mój ulubiony miesiąc. Patrzcie, że nie truskawka albo czereśnia.
A ten owad czerwiec polski to niezłą karierę międzynarodową zrobił dzięki tym swoim barwnikowym umiejętnościom. A dokładnie to larwy tego pluskwiaczka miały te umiejętności, że jak się je sproszkowało, to dawały piękny, czerwony, czasem wręcz karmazynowy kolor. Ten odcień czerwieni zależał od tego, czy od chłopaka, czy dziewczyny larwy. I te robaczki były tylko na terenach Polski, Rusi i Litwy i stamtąd były wysyłane do całej Europy, do włoskich zakładów, przepraszam, rzemieślników. Dopiero gdy odkryto Amerykę z czerwcem, który sobie na kaktusie żyje i też kolor czerwony jest jego mocnym punktem, to naszym okolicznym czerwcom dano trochę spokoju. Ale nam się z tej historii biologia i geografia zrobiły. Wracajmy do historii Polski, z tej Ameryki. A zatem mamy ubranego naszego człowieka z czasów Piastów. Trzeba go napoić i nakarmić. Coś się piło i jadło w tamtych czasach. Zaraz na początku. Zacznę od picia. Piło się głównie wodę, nie było soków i napojów gazowanych, chociaż zaraz, zaraz z tymi gazowanymi. Było piwo, dużo piwa się wyrabiało w Polsce i to często w klasztorach, bo wcale piwo nie było uważane za używkę, alkohol, z którym trzeba się ograniczać. To był po prostu napój. Na przykład krzyżacy, zakonnicy rycerscy mieli dozwolone picie piwa w dużych ilościach w czasie postu. Wtedy, gdy jedli mało, to chociaż piwkiem się wzmocnili. A jak już jesteśmy przy krzyżakach i piwie, to opowiem jedną zabawną historyjkę. Może wiecie, że krzyżacy to ci od wypraw krzyżowych, czyli do Ziemi Świętej, a potem zajęli się niestety wyprawami w Polsce. Moda na to wyprawianie się na pogan była wtedy ogromna. Nawet piastowscy książęta się na nią załapali. I wyobraźcie sobie, że jeden z nich, Leszek Biały, tak lubił piwo, że jak się dowiedział, że nie ma piwa w Ziemi Świętej, to napisał list do samego papieża, że on w związku z tym brakiem piwa w okolicach Jerozolimy prosi o możliwość zwolnienia z wyprawy w te okolice, a zamiast tego on chętnie pojedzie nawracać pobliskich pogan, Prusów, nad Bałtyk, bo tam jest piwo. Papież się zgodził. No dobrze, to może przejdźmy już do tego, co się jadło w piastowskich czasach. Przede wszystkim rośliny i kasze.
I było bardzo bezglutenowo, bowiem ziarna zbóż były trudne do uzyskania. Jak może pamiętacie z mojej opowieści o Mieszku, księciu leśnych polan, wszędzie były lasy, którym ludzie wyrywali te leśne polany, aby budować swoje domy, grody, a także uprawiać swoje dość niewielkie w tamtych czasach pola uprawiane za pomocą ręcznych narzędzi. Nie dość, że tych kłosów zboża było mniej niż dziś, to i ich wydajność była mniejsza. Z jednego kłosa uzyskiwano średnio 2-3 ziarenka. Te ziarenka trzeba było zmielić na mąkę w tak zwanych żarnach. Ręcznie znów. To zabierało dużo czasu, więc mąka to był luksus, na który pozwalano sobie rzadko w biednych domach. W tych królewskich to na co dzień były tak zwane podpłomyki, najbardziej popularne placki. Mięso też było luksusem i głównie pochodziło ze zwierząt hodowlanych, bo polowanie na dzika jelenia to był przywilej dla bogatszych. A i ryby to też był raczej towar luksusowy dla tych, co daleko od morza czy jezior mieszkali albo swojego stawu nie mieli, bo transport w tamtych czasach bez silnika samochodowego, jak się domyślacie, trwał długo. To się rybka mogła zepsuć, bo lodówki też wtedy nie było na podorędziu. A jeśli chodzi o ryby, to wystąpiły nawet w pewnej starej pieśni zanotowanej przez kronikarza słynnego Galla Anonima, którą śpiewali wojowie Bolesława Krzywoustego. To ten, co z bratem Zbyszkiem o władzę się bił, a potem Polskę między synów na dzielnice podzielił i zrobiło się z tego rozbicie dzielnicowe. I w tej pieśni wojowie, którzy przybyli ze swoim Bolkiem zdobywać Pomorze, śpiewają tak.
Naszym przodkom wystarczyły ryby słone i cuchnące, my po świeże przychodzimy w oceanie pluskające.
Z tego wynika, że wożono ryby mocno solone, żeby się nie zepsuły, a sól to był rarytas zupełny. A jak słyszymy w tej pieśni, i tak chyba się psuły, bo nie pachniały za dobrze. Jeśli jesteśmy już przy zapachach, to może sprawdźmy, jak tam z higieną osobistą, czyli myciem było u naszych piastowskich przodków. Zacznę od tego, że dość rzadko się myto. Były łaźnie w ogrodzie, nalewano wody do drewnianej bali w domu, ale zazwyczaj kąpano się w okolicznych jeziorkach, stawach, rzekach. To znaczy, że miało to miejsce tylko przez kilka miesięcy w roku, kiedy nie było na dworze lodowato.
Z czasem, gdy pojawiły się miasta, to powstawały łaźnie publiczne i gdybyście się przypadkiem przenieśli w czasie do takiego średniowiecznego miasta i zobaczyli człowieka stojącego na ulicy, stukającego w jakąś misę albo dmiącego w róg, to się nie zdziwcie. On po prostu oznajmiał, że woda w łaźni osiągnęła odpowiednią temperaturę i można się kąpać. Do mycia używano ziół, na przykład mydelnicy lekarskiej, która się pieniła jak mydełko. Zęby czyszczono sadzą z ogniska, a szczoteczki do zębów, a i nici dentystyczne to były często ości ryb. Generalnie o higienę bardziej dbali ci bogaci, ale też ci bardziej wykształceni, których dzięki naszemu pierwszemu władcy, Mieszkowi, zaczęło przybywać. Bowiem gdy Mieszko przyjął chrzest, dla siebie i dla Polski do jego kraju przybyli mnisi, księża. Rozpoczęła się budowa kościołów, klasztorów i nie tylko krajobraz się zmieniał z powodu tych coraz to okazalszych budowli, ale i życie ludzi. Nie tak od razu, to wszystko trwało dziesiątki, a nawet setki lat. Ojej, miało nie być liczb. Kościół przyniósł naukę pisania i czytania do Polski. Jeśli chciano, aby dziecko się nauczyło tej wyjątkowej wówczas umiejętności, oddawano je do szkoły klasztornej. Dzieci uczyły się pisania na drewnianych tabliczkach powlekanych woskiem, a za długopis służył im taki jakby gwóźdź z metalu albo z kości i to był ścieralny długopis, albo może raczej ołówek z gumką, bo zaostrzoną końcówką się pisało, a tą drugą ścierało. Jeśli chodzi o papier, to stanowił go tak zwany pergamin, wytwarzany ze skór, no cóż, cielaczków i owieczek, których było potrzebnych całkiem sporo do zrobienia takiego pergaminu. Było to również czasochłonne przygotowanie takich pergaminowych karteczek, a zatem był to bardzo drogi, luksusowy produkt. Na pergaminie pisano gęsimi bądź łabędzimi piórami, maczanymi w atramencie zrobionym między innymi z rozgniecionych pewnych robaczków. Widzicie, jak to zwierzęta i robaczki przyczyniały się do rozwoju piśmiennictwa? Wyrabianie różnych przedmiotów należało do rzemieślników. Bardzo potrzebnym rzemieślnikiem był kowal, stąd popularność nazwiska Kowalski.
Kowal robił różnego rodzaju części do narzędzi, do uprawy pól, sprzączki do ubrań, oczywiście konie podkuwał i robił miecze i innego rodzaju broń. Dosyć ważną rzeczą, którą robił właśnie kowal, była ówczesna zapalniczka. Nazywała się krzesiwo i to był taki kawałek bardzo twardej stali o ciekawym kształcie, dzięki któremu można było wytworzyć iskrę do zapalenia ognia. Ogień to był i wróg, i przyjaciel człowieka. Bardzo bano się pożarów, bo wtedy mnóstwo domów było z drewna, ze słomianym dachem, ale i ogień dawał ciepło, pozwalał przygotować jedzenie i dawał też światło. A warto sobie wyobrazić, jak w tamtych czasach było ciemno. Nie było elektryczności oczywiście, ani na ulicach, drogach, ani we wnętrzach domostw. W domach używano świec, pochodni, ale to też w tych najbogatszych, bo w tych biedniejszych to przez długi czas takim miejscem światła było palenisko, które służyło do gotowania i ogrzania. A ciemność w jesienno-zimowym czasie przychodziła o tej samej porze dnia w Polsce Piastów, co w naszej dzisiejszej Polsce. A zatem może dlatego mówi się, że to ciemne wieki były. Ważnym rzemieślnikiem w pierwszych latach średniowiecznych był cieśla, który robił rzeczy z drewna, taki stolarz. Z drewna były nie tylko domy, ulice, ale i meble, łyżki, naczynia i zabawki. Chociaż jeśli chodzi o zabawianie dzieci, to nie przejmowano się tym za bardzo. Nikt nie budował placów zabaw dla dzieci. Gdy były małe, to pętały się między nogami, a potem były zaganiane do roboty. W rodzinach bogatszych chłopcy, a z czasem dziewczynki, byli uczeni pisania i czytania w klasztornych szkołach, a chłopcy byli także kształceni na rycerzy, mieli swojego nauczyciela i to było trochę jak w Gwiezdnych Wojnach z tymi Jedi, mistrz i uczeń. Oczywiście kina nie było, ale w średniowieczu, wbrew temu, co niektórzy mówią, było bardzo dużo zabawy, śmiechu, radości. Były uliczne teatrzyki, występy muzykantów i komediantów, czyli takie kabarety. Ludzie w średniowieczu żyli dużo krócej niż dziś. 30-letni człowiek to był już prawie staruszek. Ludzie często umierali w wieku 40-50 lat. Było tak zarówno z powodu burzliwych czasów, pełnych wojen, jak i złej diety, ubogiej w witaminy, braku higieny, bo brud sprzyja chorobom, jak i braku lekarstw, których jeszcze nie wynaleziono, i chirurgów, których też jeszcze nie wynaleziono.
Dlatego ludzie w średniowieczu chcieli się cieszyć tym krótkim życiem, które nie było łatwe, pełne ciemności, wojen, chorób i ciężkiej fizycznej pracy. I jak tylko mogli, to zakładali kolorowe szaty, szli oglądać przedstawienie na rynku albo tańczyli przy ognisku, śpiewali pieśni, a potem słuchali pięknych opowieści o królach, królowych, rycerzach, wojnach. To musiały być dla nich historie
Bombowe!